Witam z Orléans, miasta położonego nad brzegiem Loary. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy i chcesz wiedzieć, jak się tu znalazłem, zapraszam do poprzednich odcinków z tej serii. Dnia czwartego dotarłem do Orléans. Oznacza to, że jestem w połowie mojego szlaku. Jak dotąd mam za sobą spędzone 3 noce, wszystkie na dziko. Moja trasa wiedzie śladem zamków wzdłuż Doliny Loary, ostatniej dzikiej rzeki we Francji. Odrobinę Orléans zamieściłem w poprzednim odcinku. Także teraz ostateczny rzut oka na miasto, której ponad 500 lat temu broniła Joanna d'Arc. I wracam na szlak.
Jest i mostek.
Całe 4 minuty w powietrzu, ale wybaczcie, to jest Orléans, jedno z większych miast na mojej trasie. Ile osób zostało? Kto został, niech zostawi ślad węglowy w postaci łapki lub komentarza. Teraz czas się udać w stronę mostu, aby wrócić na szlak, który biegnie po południowej stronie rzeki.
Kilka kilometrów temu za mną zostawiłem miasteczko. Teraz kieruję się na większe, kolejne. Wymawia się chyba Blois. A tutaj takie widoczki.
Toalety. Ciekawe, czy otwarte. Umywalka? Aha, umywalka jest na zewnątrz, żeby wszyscy widzieli, że myjesz ręce. Ale to w takim razie nie wezmę wody stąd do picia.
Zostań ze mną. Lecisz. Jeszcze twoje dni nie są policzone. Bonjour. Bonjour.
Bonjour. Vous l'avez déjà pris ce chemin?
It's a hard work.
Ah! Ah oui. <laughs> Bon bah, Chaplot. Non, parce que la route pour la Loire en vélo, c'est juste au-dessus.
Oui. This one connected?
Oui, oui, oui.
Oui.
Mais en vélo, c'est pas terrible, hein.
Same, same. Comme ci, comme ça.
Oui, <laughs> comme ci, comme ça. Jappeloup. Vous verrez.
Merci.
<laughs> Jappeloup.
Mój francuski jest coraz lepszy. Coraz lepszy z każdym croissantem. Droga natomiast coraz gorsza. Ale to nie jest standardowe velo.
Se davvero mi vuoi bene, senti la voce mia, sentimi un po'. Questo è il mio tempo e solo Dio sa quanto ho aspettato. Notti d'estate, giorni infiniti, su un balcone io guardavo la città.
Wjeżdżam do kolejnej miejscowości, której nazwa pokaże się tutaj. Tutaj widzę jakiś zamek po lewej stronie. Rue do Château. Pizzeria. Na wprost piekarnia. Kolejny stylowy dom. Również piekarnia, ale zamknięta. O, to i zamek. Kręcę się jeszcze dookoła zamku. Po okolicy. Po miasteczku.
Brama miejska. Standardowo wjadę w centrum. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Dzisiaj jest poniedziałek, większość restauracji jest pozamykana, tak samo jak w niedzielę. Zaczynają się otwierać od jutra. Kolejna brama miasta, ładnie odrestaurowana, ale ewidentnie tamta była główną bramą.
Śmieci zabrane z plaży. Jedziemy szukać noclegu. Mam jedno potencjalne miejsce, ale odjechałem od niego kilka kilometrów, szukając plaży, żeby się wykąpać i zjeść kolację. Co tam się dzieje? Także nie chce mi się cofać. Tak to wygląda z bliska. Tu może coś się znajdzie. Tu już jest coś skoszone w końcu maja. Co to może być? Trochę szybko. Kolejna pompa. Ciągnie wodę z rzeki. W prawo 400 metrów jest kamping. Są krzesełka, można się wykąpać. Ja już się wykąpałem. Także jadę dalej. Noclegu jeszcze nie ma, ale jest za to widok na elektrownię jądrową. Trzecią na moim szlaku. A moje powerbanki puste. Szału nie ma. Nie podoba mi się.
Nie jest idealnie, ale jest dobrze. Tutaj przy tych brzuskach. Tak to wygląda. Jest kawałek lasu z tej strony. Przejechany dystans po czwartym dniu 332 km. Tutaj będzie wschód słońca, więc powinien wysuszyć namiot w miarę szybko. Otwarta przestrzeń, ale część jest nieużytków. Tam ktoś drze dzioba. A tu jest zachód słońca. Velo, którym jadę, jest tam jakieś 400 metrów w tamtą stronę.